Hej wszystkim, tu LunaDeLula. Chciałam Wam bardzo podziękować za 300 subów. Ja wiem, że to z dnia na dzień się zmienia, albo tych subów ubywa, albo ich przybywa, ale na stan obecny mam chyba 301, o ile teraz się nie mylę. Bardzo Wam dziękuję i z tej okazji chciałam zaprezentować Wam troszkę inny filmik. To jest taki właśnie specjal na te 300 subów. Będzie to mała wycieczka po moim pokoju i mam nadzieję, że ta wycieczka Wam się spodoba. Z góry chcę Was przeprosić może za nie najlepszą jakość, może za nie najlepszy dźwięk. Nie nagrywam kamerą profesjonalną, jest to stary aparat z kamerą, więc dźwięk i obraz będą takie, jakie będą, dlatego proszę Was o wyrozumiałość. No i co? I zapraszam Was do mojego pokoju.
Hej, także zapraszam Was do mojego pokoju. Na pierwszy rzut oka widzicie obraz, który jest podświetlany. Jest to taki motyw plaży, bardzo relaksujący. Szkoda, że jeszcze nie można tutaj dźwięku uzyskać, ale może by to było zbyt kiczowate. Teraz Wam udowodnię, że on naprawdę jest podświetlany. O, jak widzicie, nie to, żebym chciała Was oszukać czy coś, ale wiecie, lepiej udowodnić. Schodząc niżej, mamy pierwsze moje biurko. Jeśli słyszycie jakieś tam głosy czy coś, to oczywiście moi sąsiedzi, cudowni bardzo. Także może przez chwilę będą sławni, kto wie. <laughs> Tak jak ja bym była w ogóle sławna. <laughs> Okej, także widzicie mój zegarek. Aktualny czas. 6, a ja dopiero wróciłam z roboty. Nie pracujcie, dzieci, nie pracujcie. Oczywiście żartuję. Tutaj lampka nocna, zawsze ją stosuję, jak sobie czytam. Na samym dole jakaś rutina CA, czyli po prostu taka apteczka standardowa, jakiś kremik 4 pory roku do rąk, bo jestem uzależniona od kremu, tak samo jak do czegoś nawilżającego do ust i to jest lip butter z Nivei. Jakiś tam skrzyp tu znajdziecie, krople do nosa, bo uwielbiam sobie czasami psiknąć, no co taki zwyczaj. Mój telefon czasami gdzieś się tutaj znajdzie, jest to Prestigio, jak widzicie. Nie wiem, czy się spotkaliście z tą marką, czy nie, ja sobie chwalę, na razie jest wszystko spoko, mam wymienialne case'y różnokolorowe. Jeśli wiecie, jakie case'y z innych telefonów mogłyby na Prestigio pasować, to dajcie znać. Tutaj, jak widzicie, moją cudowną tapetkę, która oddziela, właśnie robi taki klimat sypialniany, no tu mam troszkę inną. Jak widzicie, w stylu amerykańskim jakieś gwiazdy, szmery, bajery. Tutaj lampka nocna, która jest bardzo nisko i czasami się walnę w nią zbyt często, ale to nic. Może dlatego też się powtarzam tak w kółko. Tutaj widzicie wzorek na moim wielkim łożu, bo ono jest dość wielkie, 1,60 m na 2 chyba jakoś tak. No i oczywiście mój laptop Lenovo, który tam sobie świeci, jest już odpalony, ale nie pokażę Wam, co mam na pulpicie, bo nie chcę Was straszyć. Tutaj moja mysz, zwykła, zwykła mysz.
A tutaj słuchawki z Arta. Lubię je, chociaż słuchawki z Arta często mi się psują, więc ja tak średnio kupuję jedne na pół roku, więc może powinnam zainwestować w jakieś droższe, ale one, no te na razie się trzymają, taki kolorek dość patriotyczny. Tutaj oczywiście są kable, tego Wam nie będę pokazywać. Mój telewizorek, przy którym właściwie nie spędzam czasu, bo nie mam kiedy oglądać, ale czasami się coś zdarzy. Mam dwa biurka. To jest to pierwsze, jak już zauważyliście. Tutaj niech Was nie zmyli to, że tu jest biżuteria. Tu jest moja kolekcja Tamagotchi, właściwie figurek do Tamagotchi, do Tamago. I to Wam pokażę kiedyś w osobnym filmiku. Mój magiczny pierścionek zaręczynowy, cudowny. Leży sobie na razie, bo przed chwilą kremowałam ręce. To jest moja w ogóle drukarka z HPK, na której wszystko leży. To, co podniosłam, to jest lawenda. I tak, moi drodzy, to naprawdę jest lawenda, gdyby ktoś miał wątpliwości. Krabik do włosów, jakże uroczy. Intruz w pogotowiu. Wiecie co, za tą książkę zabieram się już ze 100 lat i zabrać się nie mogę, ale mam taką wersję kieszonkową i to mnie trochę odrzuca, bo jest strasznie mały druk. Tutaj na tej półce mamy globus, który się kręci, który nie dość, że się kręci, to jeszcze świeci, więc może robić za lampkę nocną. To jest taki głośniczek, powiedzmy głośniczek, on reaguje na dźwięki i tutaj się pojawiają takie kolorowe rozbłyski, ale chyba już nie działa. Moja magiczna żaba. Co tu jeszcze mam? Odstraszacz na komary. Słuchajcie, jest listopad, prawda? Prawie grudzień, ale odstraszacz musi być, dlatego że te bestie jeszcze mi wlatują do pokoju, mimo że mam siatkę. Nie wiem, jak one to robią. I oczywiście tabletki z Brosa do tego urządzenia. Kolczyki jakieś mi się tutaj szwędają, jakaś złotówka po 50 groszy, o, cudownie. I jeszcze świecznik, prezent od mojej koleżanki. Świecąca kostka. Słuchajcie, świecąca kostka dość mnie tak uspokaja. Czasami ją sobie włączam. Nie wiem, czy tutaj widać zmieniające się kolory. A pewnie nie bardzo. Już baterie są słabe, także ten czerwony chyba było widać najlepiej. Kolejne moje biurko. A zanim jeszcze do kolejnego biurka, to pokażę Wam mój fotel <laughs> prezesa, w którym nie siedzę. Może dlatego, że nie jestem prezesem, ale tak naprawdę ten fotel pełni tutaj bardzo ważną rolę, ponieważ jest to przedłużenie mojej szafy. Teraz akurat nie, dlatego że posprzątałam wszystko, ale tak na co dzień to jest to moja druga szafa. Co my tutaj mamy, moi drodzy? No jest tutaj mnóstwo rzeczy na drugim biurku, wiadomo, dlatego mam dwa biurka, bo bez jednego nie potrafię żyć. Na pierwszy rzut mamy tutaj piwniczkę zdrój. I jest to kubeczek na różne rozmaitości. Żelik antybakteryjny, jakiś klej, żeby czasami coś przykleić, jakaś mgiełka z Playboya się zdarzy, fajna szminka, wszystko co potrzebne kobiecie w zimie, czyli emulsja do opalania.
Świeczuszka, no i oczywiście Milky Way, od której jestem uzależniona, czyli jest to kolejne moje uzależnienie. Tutaj mam wazon ze słonecznikami jeszcze. Po co mi on tutaj? Nie mam zielonego pojęcia, ale jest ze mną długo, dlatego nie potrafię się z nim rozstać. No i dwa pluszaki tutaj sobie siedzą, więc jest super. Pod spodem mam zawsze wodę mineralną i moją torbę, która jest teraz bardzo rozwalona. Nie wstydzi się niczego i pokazuje wszystko, co ma w środku. Ale tak to czasami jest. Fotel. Tutaj widzicie resztę mojego pokoju, jak to wygląda od tej strony, bo po tej stronie, moi drodzy, są drzwi. Mam nadzieję, że nigdzie się nie odbije i nie będę Was straszyć. Dlatego teraz otworzymy sobie tą część szafy. Wow, szafa! Co jest w szafie? Oczywiście kolejne szafy, które nie pasują do tej, ale to standard. Przecież nie wszystko musi do siebie pasować, co nie? U góry puzzle, oczywiście lotki, dlatego że uwielbiam grać w badmintona i po prostu wymiatam. Tu są takie paletki na rzepy i piłeczka jest do nich potrzebna. Tutaj mamy świeczuszki. Ta jest super. Taka, widzicie, już zimowa, ale ona jest z tamtego roku. Jaki to był zapach? Jabłko cynamon chyba. Coś w tym stylu. Tutaj też mam jabłko cynamon, ale to są z Biedronki akurat. A te? Nie wiem skąd. Ale chyba widziałam ostatnio w jakimś Rossmannie czy gdzieś. O, mój pan Fujara. Muszę wam pana Fujarę pokazać. Normalnie to jest hit sezonu. To jest pan Fujara. I dostałam go kiedyś od moich wypasionych koleżanek na urodziny. Jak widzicie, jest trochę wychudzony, dlatego że go głodzę tutaj. W sumie nie wiem czemu. <laughs> Ale pan Fujara jest ze mną, jest za szafą, więc tak naprawdę nie straszy tak za bardzo. Ej, ja się tak teraz zastanawiam, a może to jest po prostu teraz demoralizacja, że ja wam pana Fujarę pokazuję. Ej, no ale w sumie, kurde, wszędzie możecie sobie zobaczyć takiego pana wystruganego z drewna. Tu jest moja wieża. Oczywiście teraz jest zaświecona, ale jest dźwięk przygaszony, żeby YouTube mi się nie, wiecie, rzucał o te wszystkie prawa autorskie. Tutaj mam jakieś książki, jakieś różne, różne dziwne rzeczy, o których istnieją czasami zapominam. Mam nadzieję, że Wam też się tak czasami zdarza, że nie tylko ja jestem taką bałaganiarą, jak widać. I teraz sobie przejdziemy w tą stronę i otworzę Wam drugą część szafy. Ja Was z góry przepraszam za to, że taki dźwięk jest słaby, ale nie mam profesjonalnej kamery i to jest kamera stara z aparatu, także na razie musimy sobie z tym poradzić. Co my tu mamy? Tutaj jakieś gąbeczki, perfumy mojego mężczyzny, La Rive, nie wiem, czy tak to się wymawia, czy nie. Różne tutaj papiery, książki, o, to jest moja ukochana książka Północ, Południe, jak widzicie. Teraz troszkę poszeleszczę.
Żeby Wam pokazać dokładnie, co ja tutaj mam. Więc moja kolekcja Harry'ego Pottera, później jest Przeminęło z wiatrem, które uwielbiam. Kolejna Scarlett, czyli jakby kontynuacja Przeminęło z wiatrem. Kolejna kontynuacja kontynuacji, czyli Rhett Butler. Tutaj gdzieś mamy Grę o Tron. Tak, dobrze mówię? Tak, Grę o Tron, Starcie Króli, Królów. Boże, co ja już bredzę. Starcie Królów. Króli. I słuchajcie, jeszcze nie mam kolejnych części. Nie wiem, czy się w nie zaopatrzę. Na razie jakoś brak czasu na czytanie i te sprawy. Jak widzicie, tutaj też mam kolekcję simów. Chyba nie wszystkie pudełka. Tu są też jakieś. Także nie mieści mi się to, jak widać. Oczywiście czwóreczka. Zaraz jak otworzę szafę, to mogę ją podziwiać. I co jeszcze? Tutaj moje pluszaki, z którymi powinnam się rozstać, ale nie potrafię, ponieważ pan prosiaczek jest ze mną zawsze, kiedy jestem chora. Zawsze go biorę wtedy do łóżka i mam jak to grzać. Tu mamy takiego białego pieska, którego dostałam od koleżanki, też go uwielbiam, no ale nie mam go gdzie dać, dlatego siedzi w szafie. Moja kolekcja wypasionych słoni. Uwielbiam słonie. W ogóle to jest taki chyba mój ulubiony zwierzak, jeśli można w ogóle powiedzieć zwierzak. Poza słoniami uwielbiam też żyrafy. No niestety nie da się ich trzymać w domu, ale to nic, to nic, jakoś sobie radzę. Tutaj też jakaś moja kolekcja muszelek, różne takie dziwne rzeczy, jakaś Arielka, to jeszcze jak byłam dzieckiem, Boże, kiedy to było. A tutaj moja mała kolekcja różnych, różniastych lakierów do paznokci, białe, czarne, zielone, bezbarwne, jak kto woli, kto co lubi. Jakaś tam kolekcja też biżuterii. Także może przejdziemy sobie jeszcze dalej. Zastanawiam się, czy w szafie już Wam wszystko pokazałam. Bożeż ty mój, ale ja się obrażam, naprawdę. Dobra, tutaj mój kochany pluszak, żaba Monika. Poznajcie Alfa i mojego przerażającego klauna. On będzie Wam się śnić po nocach, obiecuję Wam to.
Przerażającego klauna. On będzie wam się śnić po nocach, obiecuję wam to.
Moja biżuteria i oczywiście korale góralskie. Biżuteria, zepsuty zegarek, który powinnam wyrzucić, ale ja się z niczym nie potrafię rozstać, więc hello. O, okulary muchy.
Mam 3 pary. Zmierzch, Trudi Canavan, bardzo fajne książki, fantasy dla kobiet. Jeśli macie ochotę, wypożyczcie sobie, nie musicie kupować, bo zazwyczaj nie wraca się tak często do książek, więc nie czarujmy się. Moja straszna panienka z Żywca. Tutaj też jakaś tam książka. Co to w ogóle jest? Aha, Jedz, módl, kochaj się. Oczywiście jeszcze nie przeczytałam. 50 twarzy Greya. Zaliczone. Brakuje mi jednej części, bo koleżanka przetrzymuje. A widzicie, <laughs> miałam Wam zrobić specjalny odcinek o moich Tamagotchi. To jest jedno z nich. Gdzieś tutaj w odosobnieniu sobie przebywa. Biżuteria. A tutaj gdzieś Gatsby się znalazł nawet. Na razie będziemy kończyć. To by było na tyle. Ktoś mi się do drzwi dobija. Także chyba już o wszystkim Wam opowiedziałam tak naprawdę w moim pokoju. Więc trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa!